W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniele Stróżu, mój niebiański przyjacielu, zawdzięczam Ci najlepszą opiekę. Zawdzięczam Ci to, że teraz jestem tu i mogę z Tobą rozmawiać. Ty zawsze wykonujesz polecenia Pana Boga. Jesteś ze mną od zawsze, bo On tak bardzo mnie kocha. Aniele, mimo tak wielu łask od Pana, czasem jest mi ciężko. Przygniatają mnie problemy i za dużo się martwię. Chciałabym już na zawsze odnaleźć radość życia. Żyć w pokoju, niezależnie od okoliczności. Liczę na Twoje cudowne wsparcie. Aniele Stróżu, błagam, pomóż mi żyć szczęśliwie, nie martwić się zanadto, skupiać się na tym, co dobre, a nie na tym, co złe. Proszę, gdy następnym razem dopadną mnie smutne myśli i czarne wizje, pomóż mi je przerwać. Skieruj moją uwagę na wszystkie Boże dary, jakie otrzymałam w życiu i naucz mnie żyć prawdziwie po chrześcijańsku, z radością i zaufaniem. Panie Boże, pozwól mojemu aniołowi stróżowi kierować mną, gdy znów się pogubię. Pozwól mu być moim drogowskazem do szczęścia, którego źródło jest w Tobie. Ufam Tobie i zawierzam całe moje życie niebu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!